Siema, Siema, widzowie, witam, witam. Dzisiaj sobie pogadamy o skrzyniach i sytuacji ze skrzyniami na rynku Steam. Co z nimi robić, co najlepiej, i tak dalej. Co warto? Przede wszystkim. Jeszcze następna raz zapraszam do subskrybowania i na wbicia na Discorda, link jest w opisie. Już życzę kodu ELZAT na k byłoby super. I takie info, jeszcze na stacie. Błagam, nie róbcie takich górek jak na Grimie była wczoraj. Proszę Was, wiem, że dużo się na to rzuca, ale no bez przesady, bo trochę robimy sztuczne górki. Znaczy fajnie, jak zarobicie oczywiście, na tym to super, nie? Ale dużo osób też to, to kupuje w trakcie rośnięcia pewnie i może na tym coś tracić. Więc te osoby, które tak robią, nie róbcie tak, bo to urośnie i tylko potem może spać znów do dołka, i wtedy to będzie super okazja, aby kupić, a nie wiecie, że jak rośnie. I nie kupuję wszystkich więcej, tylko równocześnie mówię z wami, żeby było sprawiedliwie. Nie robię tak, serio. Młodrosław tak pisze, ale no nie, czuję, jest nocy sprawiedliwy. Mogę wam pokazać historię, jak ktoś nie wierzy. Eee, I jeszcze raz na, na wstępie sponsor kanału, jakim jest Skins Monkey link do strony w opisie. I Skinsmonkey, ostatnio tak sobie rozkminiłem w sumie, to oferuje super rzecz. jak chcecie doładować na Steama i macie ich ten e, właśnie bonus, 35% z moim kodem ELZART, to wam się licza właśnie te 35%. Przecież to jest OP. W sumie doładujecie sobie 100 dolarów. Na przykład chcesz się wybać na Steam 100 dolarów, to w 135 dolarów to jest w sumie dużo tak szczerze, plus możecie znaleźć broń ze, stick, ze stickerami. Stickery są wliczane, jakby wiecie, e, że nie liczy jakby cen stickerów, tylko są wliczone w skina. To był akrapsik, który wam pokazywałem, moim zdaniem ładny, te, te diamenciki się często sprzedają, a weczka jakaś kolejna, z nbk i tak dalej, też spoko, jakiś kenesik tutaj jest z kolonii, więc spoko sprawa, no i tu będzie darmo 5 dolarów na trade od 10 dolarów do 100 dolarów. No i co, i możemy przejść w sumie do materiału, e, przede wszystkim skrzynie. Powiem wam, jak się zachowują w skrzynie i jak wszystkie zależności na tych skrzyniach wyglądają. Przede wszystkim, teraz sobie skrzynki górują. Dlaczego sobie górują? Bo jest duży dosyć popyt i co chwilę idą wydawać, czasami w dół, czasami w górę. To jest niezależne, to nie ma co się tym przejmować. Czasami idą w dół, przez to, że może wyjść jakaś operacja. Ludzie myślą o ciebie, będzie update, trochę pójdzie w dół, trochę pójdzie w górę. No i to jest taka lekka stabilizacja z lekkimi górkami i troszkę podchodząca do góry. Eee, I o co w tym chodzi? Po prostu chodzi o to, że ludzie nie wiedzą, co będzie działo i jest straszny popyt, przez to skrzynki są aktualnie drogie. Normalnie tak wcześniej nie było na rynku Steam, rynek się zachował inaczej jeśli chodzi o skrzynię, teraz tak e, trochę sobie góruje i tak dalej, jest to w sumie ok poniekąd, e, tak i na co może oddziaływać skrzynia, na przykład jak wyjdzie Paryż skrzynie spadną, tak się zawsze praktycznie dzieje, dlaczego tak się dzieje, bo jeśli wychodzą, e, są skrzynie i one już odkoszyje 2 złote uznajmy sobie, e, to wychodzą nam Paryż i Paryż jest na promce za złotówkę, Ludzie wtedy rzucają się na Paryż i otwierają i te ceny skrzynek trochę idą w dół. Więc przede wszystkim, jak wyjdzie pewnie Paryż, skrzynki powinny, powinny, teraz inaczej zachowuję polecić trochę w dół. Jest to po prostu zależność. Ludzie się po prostu przekierowują na otwieranie pojemników i jest tak, praktycznie na chyba każdym evencie. Więc no jest, może nie jest to taki duży spadek skrzynek, też oczywiście nie mówię o spadku gigantycznym. Sprzedawajcie, bo zaraz. No nie, nie, nie mówię o takim czymś, ale jest tak się często dzieje. Więc jak wiecie, że jest event, jeśli chcesz skrzynkę, to już lepiej sprzedać przed tym eventem na jakiejś fajnej górce, jak widzicie sobie, że tak sobie Day robi lub coś w tym stylu, że sobie w nocy na przykład inną cenę. I tak dalej. Sobie wyczekajcie i sprzedajcie w tej górce, górce oczywiście polecam. Ee, jeżeli tak, jeżeli skrzyni nie ma w dropu, to wiadomo, może spaść, jak będzie jakiś event na przykład, nie? Będziemy, eventy mogą lekko pospadać te skrzynki. Tak samo, wychodzi Paryż, może spaść. Wakacje, summer sale na sklepie, może spaść, winter sale na sklepie, wiadomo, ludzie się kupują na gierki, wtedy może skrzynia nas spaść. no tak to wygląda z tymi skrzyniami. Ee, są w takich momentach się spadki. Jeżeli chodzi o skrzynie, których już nie ma w dropie, wszystkim polecam. Polecam zainwestować taką skrzynię załamania. Dużo, znaczy ogólnie polecam, ale teraz jest dość wysoka też cena, nie? Jak coś, to bym poczekał bardziej na Paryż i jakiś dołek. Wtedy pewnie bym zakupił, jak już byście chcieli. Tak strzeżne skrzynie, bo dosyć droga. E, OP to jest moim zdaniem teraz, e, na nie, ma, nie, ma, nie ma skrzynki, udaje zajmie się, przez 2-3 miesiące. Kurde, no to za jakieś nawet max 2 miesiące widzicie nowa szynka. Czyli zrobić praktycznie dwukrotność. Aktualnie z moim zdaniem, są OP. Macie zapewnioną praktycznie tą, ale zapewnioną tą dwukrotność. Może tam 1,8 podleci, jakby w górę. Wiecie o co chodzi. Pochodzi mi o procentowość e, tego wzrostu tej szynki. Więc jest to, moim zdaniem, bardzo OP. Plus w long termie, szynka praktycznie, no może coś tam sami spadać. tym przykład przykładem jest klacz, ale i tak będzie stricte leciała w górę. Takie tutaj, w górę 3,70 i spadki. Lekkie, spadki. lekkie spadki, lekkie spadki, lekkie spadki. Ale ta cena i tak będzie lekko sobie wzrastała cały czas do góry. Więc jakby, skrzynki są strasznie safe aktualnie, jest duży popyt na nie, więc też uważajcie z nimi. E, ze w koszmarów też mnie sobie co będzie robić i czemu takie wzrosty. Wzrosty są przez skiny, jakie są w skrzynce, przede wszystkim e, Nocne Życzenie, Nightwish, Kałaszek, który bardzo fajnie się świeci. No, i dlatego był wzrost szczyneczki, nie? Ale generalnie, no, szczyt kosztuje długo w dropie, więc możliwe że będzie spadać dużo. No, ja nie, nie mam pojęcia, może tak być, ale nie musi, więc no, tyle w sumie, nie? Z że też ładnie, bo 2 złote kosztuje tak naprawdę, więc to jest naprawdę, naprawdę dużo, nie? No i co, I niedługo też jakieś pewnie info wspierającym będzie, bo to już nadchodzi dużymi krokami do was, do nas. I co, to było chyba na tyle, co chciałem powiedzieć, nie? Discorda jeszcze zapraszam, link w opisie. No i co, to było na tyle, trzymajcie się do Kocham Was, cześć, cześć.